Siema, siema. Witam moich wszystkich subskrybentów, tych obecnych i tych, którzy przy, może przybędą przez ten okres świąteczny. Właśnie chodzi o ten okres świąteczny, zaczęły się święta. No i z tego miejsca, z tej mojej mordowni chciałem złożyć Wam wszystkim życzenia świąteczne, czyli wesołych świąt, udanego Sylwestra i lepszego nowego roku. Niech te święta będą spokojne, w, gro- w gronie rodzinnym. Kto może, to ćwiczy, a wielu nawet ćwiczy, bo zadałem takie pytanie ostatnio i, i wielu się odezwało, że, że jednak ćwiczą. No niech to jedzonko idzie w bitki, niech ten karp anaboliczny się przyjmie dobrze. Mam też szczególne takie yy, życzenia świąteczne dla kolegów, którzy tutaj u mnie ćwiczą, czyli jest to, jest to Paweł, jest to Kuba, jest to Arek, jest to Krzysiek i jest to Krystian. Dla nich szczególne świąteczne pozdrowienia. Chłopaki, pompa, pompa! No i, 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 i niech się, niech ten następny rok będzie lepszy. Nowy ja, nowi wy. Trochę nowego sprzętu przybędzie i, i wy przybędziecie tym nowym sprzętem poruszać. Także chłopaki, pompa musi być. No i nic. No i tyle. Ble, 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 ble. Nie jestem dobrym mówcą, także nie będę się rozgadywał. To jest wesołych świąt, dobrego roku nowego. Oby był lepszy, właśnie zdrowie. To jest progres. Nie ma zdrowia, nie ma nic. Dobra, pozdrawiam. Do zobaczyska. Cześć, trzymajcie się.